Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, jak naprawdę działał najstarszy zawód świata w starożytnym Rzymie? Za marmurowymi kolumnami i białymi togami krył się przemysł, który obracał całymi fortunami i angażował tysiące kobiet, których życie zależało całkowicie od zachcianek mężczyzn. Dziś zanurzymy się w najciemniejszych i najbardziej fascynujących sekretach rzymskich burdeli. Ale zostań do końca, bo to, co odkryjesz o jednej konkretnej niewolnicy, całkowicie zmieni twoje spojrzenie na ten świat. Zapewniam cię, że ta historia na końcu zostawi cię bez słów. W starożytnym Rzymie seks nie był tematem tabu, jak to bywa w wielu współczesnych społeczeństwach. Rzymianie mieli dość pragmatyczne podejście do seksualności, zwłaszcza jeśli chodzi o wolnych mężczyzn. Dla nich wizyta w burdelu była tak normalna, jak pójście na rynek czy do term. Nikt nie unosił brwi, jeśli rzymski obywatel wchodził do takiego miejsca w biały dzień. To było częścią codziennego życia, podstawową potrzebą, którą społeczeństwo nie tylko tolerowało, ale regulowało i nawet chroniło prawnie. Burdele, znane jako lupanary, były rozsiane po całym Rzymie. Nazwa lupanar pochodzi od łacińskiego słowa lupa, co oznacza wilczycę, a tak Rzymianie nazywali prostytutki. Te miejsca różniły się ogromnie pod względem jakości i ceny. Niektóre były luksusowymi przybytkami, prawie pałacami ozdobionymi erotycznymi freskami i importowanymi meblami, gdzie klienci mogli cieszyć się nie tylko towarzystwem kobiet, ale też dobrym winem, muzyką i rozrywką. Inne z kolei były prostymi, ciemnymi i śmierdzącymi pokojami w najbiedniejszych dzielnicach miasta, gdzie transakcja była szybka, mechaniczna i desperacka. Większość kobiet pracujących w tych miejscach była niewolnicami. Niektóre urodziły się w niewoli, inne zostały schwytane podczas niezliczonych wojen podbojowych, które Rzym prowadził nieustannie na swoich granicach. Można było tam znaleźć kobiety z Galii, Germanii, Brytanii, Grecji, Afryki i Azji. Ta różnorodność była jednym z największych atutów dla rzymskich klientów, którzy mieli specyficzne preferencje w zależności od pochodzenia etnicznego kobiet. Grecy mówili, że Galijki są ogniste, że Egipcjanki znają starożytne sekrety rozkoszy, że Germaniki są dzikie i namiętne.
Ale tu jest coś, czego wielu nie wie. Nie wszystkie prostytutki były niewolnicami. Były wolne kobiety, które z powodu problemów ekonomicznych lub z własnego wyboru zajmowały się tym fachem. Jednak te kobiety płaciły za to ogromną cenę społeczną. Kiedy wolna kobieta rejestrowała się jako prostytutka przed rzymskimi władzami, co było obowiązkowe, traciła praktycznie wszystkie swoje prawa obywatelskie. Nie mogła wyjść za mąż za rzymskiego obywatela o dobrej reputacji. Nie mogła dziedziczyć majątku w taki sam sposób, a jej status społeczny był na zawsze splamiony. To była nieodwracalna decyzja, która piętnowała je na całe życie. Sam proces rejestracji był upokarzający. Kobiety musiały stawić się przed magistratem zwanym edylem, który prowadził oficjalny rejestr wszystkich prostytutek w mieście. Tam musiały podać swoje prawdziwe imię, choć później przyjmowały artystyczne pseudonimy i przypisywano im kategorie w zależności od wyglądu i umiejętności. Ten rejestr nie był zwykłą biurokratyczną formalnością. To była forma kontroli społecznej, która pozwalała państwu rzymskiemu regulować przemysł, pobierać podatki i utrzymywać pewien porządek w tym, co mogłoby być całkowitym chaosem. Podatki właśnie były kluczową częścią tego biznesu. Właściciele lupanarów musieli płacić regularne podatki państwu rzymskiemu, a te kwoty nie były małe. Szacuje się, że przemysł seksualny generował ogromne dochody dla skarbca publicznego. Niektórzy współcześni historycy obliczyli, że mógł stanowić nawet do pięciu procent dochodów podatkowych Rzymu. To zdumiewająca liczba, biorąc pod uwagę skalę rzymskiej gospodarki. Te pieniądze były używane na budowę akweduktów, dróg, świątyń i na finansowanie legionów, które podbijały znany świat. Teraz porozmawiajmy o codziennym życiu wewnątrz lupanaru. Większość tych przybytków miała dość standardową strukturę architektoniczną. Na parterze zwykle był wspólny obszar, gdzie klienci mogli pić, rozmawiać i wybierać preferowaną kobietę. Pokoje znajdowały się na piętrze lub w bocznych korytarzach. Były to małe przestrzenie, ledwo wystarczające na wąskie łóżko i może mały mebel. Nie było tam luksusu ani wygody w tych celach. Kobiety spędzały tam większość swoich dni i nocy, obsługując jednego klienta po drugim. Tempo było wyczerpujące. W najtańszych lupanarach kobieta mogła obsłużyć dwudziestu lub trzydziestu mężczyzn dziennie. Nie było odpoczynku, nie było prywatności, nie było godności. Zapisz się, jeśli ci się podoba ten filmik, bo jeszcze wiele zaskakujących szczegółów przed nami.
Ceny różniły się ogromnie w zależności od typu przybytku i kobiety. W najskromniejszych lupanarach cena za podstawową usługę mogła być tak niska jak dwa asy, co odpowiadało cenie bochenka chleba. To był tak przystępny koszt, że praktycznie każdy mężczyzna, nawet najbiedniejszy w Rzymie, mógł sobie pozwolić na tę przyjemność od czasu do czasu. Na drugim końcu skali były luksusowe kurtyzany, wykształcone kobiety, które umiały czytać, pisać, grać na instrumentach muzycznych i prowadzić inteligentne rozmowy. Te kobiety żądały astronomicznych kwot i obsługiwały wyłącznie senatorów, generałów i bogatych kupców. Jedną z najbardziej niepokojących rzeczy w tym systemie była wiek rozpoczęcia. Niewolnice mogły być sprzedawane do lupanarów od bardzo młodego wieku. Chociaż teoretycznie istniały prawa ustanawiające minimalny wiek, te reguły były systematycznie ignorowane. Są zapisy wspominające dziewczynki w wieku dwunastu lub trzynastu lat pracujące w tych miejscach, a prawdopodobnie niektóre były nawet młodsze. Dla tych dziewczynek dzieciństwo kończyło się gwałtownie w dniu, gdy zostały sprzedane lub oddane do lupanaru. Właściciele burdeli, zwani lenonami, byli postaciami pogardzanymi w rzymskim społeczeństwie. Chociaż ich biznes był legalny i przynosił im wielkie fortuny, społecznie byli uważani za infamis, co było rzymskim terminem prawnym, oznaczającym brak honoru. Lenon nie mógł piastować urzędów publicznych, nie mógł świadczyć w pewnych rodzajach procesów i był postrzegany z takim samym pogardą jak gladiatorzy czy aktorzy. Jednak to nie przeszkadzało wielu bogatym obywatelom w prowadzeniu lupanarów przez pośredników, co pozwalało im zachować reputację w nienaruszonym stanie, jednocześnie zbierając zyski. Ale tu jest coś fascynującego. Nie wszystkie komercyjne spotkania seksualne odbywały się w lupanarach. Istniała cała równoległa gospodarka prostytucji ulicznej. W pewnych dzielnicach Rzymu, zwłaszcza w pobliżu Circus Maximus i w niektórych częściach Forum, kobiety oferowały się bezpośrednio na ulicy. Te uliczne prostytutki były zazwyczaj najbardziej zdesperowane. Te, które nie znalazły miejsca w ustalonym lupanarze lub zostały wyrzucone z powodu wieku czy choroby. Pracowały w jeszcze bardziej niepewnych warunkach, negocjując z klientami w ciemnych zaułkach lub pod łukami budynków. Istniały też ambulatorki, prostytutki, które podróżowały z miasta do miasta, podążając za rzymskimi legionami.
Gdziekolwiek obozował armia, tam pojawiały się te kobiety, zakładając tymczasowe namioty i oferując usługi żołnierzom. To był ryzykowny biznes, ale potencjalnie lukratywny. Rzymscy żołnierze otrzymywali regularną żołd i z dala od domów wielu z nich było bardziej niż chętnych, by wydać pieniądze na wino i kobiety. Warunki życia tych seksualnych niewolnic były brutalne. Choroby weneryczne były powszechne i nie było żadnego skutecznego leczenia. Infekcje, niechciane ciąże, wymuszone aborcje i przemoc fizyczna były częścią ich codziennej rzeczywistości. Wiele umierało młodo, wyczerpane nieustanną pracą i chorobami. Inne stawały się bezpłodne z powodu infekcji lub aborcji przeprowadzanych w niehigienicznych warunkach. Nie było żadnej sieci bezpieczeństwa, żadnego systemu opieki zdrowotnej, który by je chronił. Jednak, i to może zaskoczyć wielu, niektóre niewolnice udawało się wykupić swoją wolność. W rzymskim systemie prawnym niewolnicy mogli gromadzić coś, co nazywało się peculium, rodzaj osobistej własności, która technicznie należała do pana, ale niewolnik mógł z niej korzystać. Niektóre prostytutki, zwłaszcza te pracujące w droższych przybytkach i otrzymujące hojne napiwki od zadowolonych klientów, udawało się zaoszczędzić wystarczająco, by negocjować swoje uwolnienie. Ten proces mógł trwać lata lub dekady wyczerpującej pracy, ale reprezentował jedyną realną nadzieję na ucieczkę z tego życia. Po uwolnieniu te kobiety stawały przed nowym zestawem wyzwań. Ich przeszłość podążała za nimi jak cień. Chociaż technicznie były wolne, ich reputacja była zrujnowana na zawsze. Większość kontynuowała pracę w tej samej branży, teraz jako wolne kobiety, ale wciąż uwięzione w tym samym cyklu. Niektóre, te najbardziej szczęśliwe i sprytne, udawało się stać właścicielkami własnych lupanarów, stając się lenonkami i w ten sposób perpetując ten sam system, który je zniewalał. Teraz dochodzimy do historii, którą obiecałem na początku, tej, która zmieni twoje spojrzenie na to wszystko. W historycznych archiwach istnieje zapis o niewolnicy o imieniu Hispala Faecenia. Ona nie jest sławna ze swojej urody czy umiejętności, ale z czegoś zupełnie innego. Hispala była prostytutką pracującą w Rzymie w drugim wieku przed naszą erą. Jej życie zostałoby całkowicie zapomniane, gdyby nie to, że stała się kluczową informatorką w jednym z największych skandali politycznych i religijnych Republiki Rzymskiej, sprawie Bachanalii.
Bachanalie były religijnymi festiwalami na cześć boga Bachusa, boga wina i ekstazy. Te rytuały, które pierwotnie były szanowanymi kobiecymi obchodami, przekształciły się w tajne orgie, gdzie rzekomo popełniano wszelkiego rodzaju zbrodnie. Morderstwa, rytuały, polityczne spiski, gwałty i seksualne perwersje. Rzymski senat był przerażony, bo te kulty rozprzestrzeniały się szybko i wydawały się podważać ustalony porządek społeczny. Hispala została wtajemniczona w te kulty przez swoją własną panią, gdy jeszcze była niewolnicą. Znała wszystkie sekrety, wszystkich uczestników, wszystkie okropności, które działy się podczas tych nocnych spotkań. Kiedy władze zaczęły śledztwo, to Hispala podjęła odważny lub desperacki, zależnie od punktu widzenia, krok, by zeznawać przed senatem. Jej zeznania były tak szczegółowe i przekonujące, że wywołały jedną z największych czystek politycznych w historii Rzymu. Tysiące ludzi zostało aresztowanych, wielu straconych lub wygnanych. A co stało się z Hispalą? Tu jest coś nadzwyczajnego. Rzymski senat w bezprecedensowym akcie udzielił jej specjalnej ochrony, pieniędzy i, co najważniejsze, wszystkich praw prawnych wolnej rzymskiej obywatelki. Pozwolono jej wyjść za mąż za kogo zechce, dziedziczyć majątek, a jej zeznania zostały prawnie uznane, coś niesłychanego dla prostytutki. Hispala Faecenia stała się jedyną prostytutką w historii Rzymu, która nie tylko odzyskała wolność i godność, ale została publicznie uhonorowana przez państwo. Ta historia pokazuje coś głębokiego na temat złożoności rzymskiego systemu. Z jednej strony mieli przemysł, który codziennie zniewalał i poniżał tysiące kobiet. Z drugiej, kiedy było to politycznie wygodne, mogli wynieść jedną z tych kobiet do pozycji honoru i szacunku. Hipokryzja była monumentalna, ale też ujawnia, że Rzymianie doskonale rozumieli, iż te kobiety były pełnymi istotami ludzkimi, zdolnymi do odwagi, inteligencji i moralnego działania. Po prostu zbudowali system, który systematycznie odmawiał im tej człowieczeństwa. Lupanary w końcu zaczęły znikać wraz z chrystianizacją Cesarstwa Rzymskiego. Pierwsi chrześcijańscy cesarze, zaczynając od Konstantyna, zaczęli wydawać prawa ograniczające i karzące prostytucję. Jednak ten proces był powolny i nigdy całkowicie skuteczny. Przemysł stał się bardziej ukryty, ale nie zniknął. To, co się zmieniło, to społeczne postrzeganie.
Rzymski pragmatyzm został zastąpiony chrześcijańską moralnością, która widziała komercyjny seks jako ciężki grzech zarówno dla klienta, jak i dla kobiety. Jeśli ten filmik wydał Ci się interesujący i nauczyłeś się czegoś nowego o tym ciemnym, ale fascynującym aspekcie rzymskiej historii, zasubskrybuj kanał, daj like, jeśli Ci się podobał i zostaw w komentarzach, jaki inny aspekt codziennego życia w Rzymie chciałbyś, żebym omówił w przyszłych filmikach. Do następnego.